Jestem niezmiernie zaszczycony, mogąc przywitać w progach naszego uniwersytetu tak znamienite grono osób zajmujących się profesjonalnie mediami. Myślę, że na wybór tego miejsca wpłynęło piękno Sopotu, którego pan prezydent tego piękna jest autorem w coraz większym stopniu. Ci z państwa, którzy w ciągu roku może nie widzieli Sopotu, mogli odnotować zapewne, przechadzając się Monciakiem popularnym, jak błyskawicznie, jak szybko zmienia się Sopot, oczywiście na lepsze. Szanowni Państwo, ja jestem laikiem, należę do grupy odbiorców, ani nie badaczy, ani nie twórców, nie zajmuję się mediami na co dzień. Jestem odbiorcą, tak jak już powiedziałem, i zastanawiałem się, jakiego motywu, jakiego punktu wyjściowego do dzisiejszej dyskusji użyć i odwołałem się do bezpiecznego punktu, do pana Ryszarda Kapuścińskiego, notabene doktora honorowego naszego uniwersytetu. Jak widzą Państwo, lekko reklamuję i uniwersytet, i Sopot tutaj, ale to już taka rola gospodarza. I znalazłem w jego autoportrecie reportera, tutaj pozwolę sobie na zacytowanie nieco długiego cytatu, ale moim zdaniem niezwykle ważnego. Nie można dzisiaj wyobrazić sobie życia społeczności światowej bez mediów. Ja wiem, że dla Państwa to są oczywistości, ale tym niemniej chwilę zajmę. Na poprzednich etapach człowiek nie mógł przetrwać bez posługiwania się bronią, później bez pomocy maszyny czy elektryczności, a dzisiaj jego przetrwanie jest niemożliwe bez mediów. Niebezpieczeństwo tkwi w tym, że media, które stały się potęgą, przestały się zajmować wyłącznie informacją, wysunęły sobie ambitniejszy cel. Zaczynają kształtować rzeczywistość. To nie moja opinia, to są słowa pana Ryszarda Kapuścińskiego. Udział w kształtowaniu rzeczywistości, które moim zdaniem media już wzięły na siebie, niesie za sobą ogromną odpowiedzialność. Pozwólcie Państwo, że ja jako laik, jako osoba zupełnie niezwiązana z mediami, przypomnę Wam o tym z całą pokorą. Rodzi to niewątpliwie potrzebę dyskusji, to dyskusji, w którą zaangażowano będą wszyscy, nie tylko państwo, nie tylko twórcy, ale również użytkownicy i badacze mediów, którzy tutaj na sali są obecni. Mam zatem nadzieję, że kierując się słowami znanego kulturoznawcy amerykańskiego Henry'ego Jenkinsa, który uważa, że powinniśmy koncentrować się na tym, nie jak media wpływają na nas, ale na tym, jak my możemy wpłynąć na media. To jest dowolne tłumaczenie, więc, ale oddające istotę rzeczy. Uda się Państwu znaleźć dzisiaj w ogniu gorących zapewne dyskusji odpowiedzi na szereg ważnych pytań związanych z przyszłością mediów, o czym pan minister tak szczegółowo tutaj, czy może dokładnie powiedział, jak też również na temat przyszłości przyszłej roli mediów w najbliższych latach. Życzę zatem owocnych sporów i twórczych dyskusji. Raz jeszcze witam w imieniu pana prezydenta również w Sopocie i na Uniwersytecie Gdańskim i dziękuję za uwagę.
Szanowni Państwo, czekają nas dzisiaj trzy dyskusje panelowe. Wprowadzeniem do nich będzie prezentacja założeń dokumentu o charakterze strategicznym, dokumentu, o którym mówił już pan minister, Polska 2030, prezentacja założeń tego dokumentu w kontekście rozwoju mediów, rozwoju rynku mediów w Polsce. O przedstawienie tego dokumentu i pierwszą prezentację poproszę pana ministra Michała Boniego. Panie ministrze.
Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za zaproszenie do wzięcia udziału w tym dzisiejszym spotkaniu i mam głębokie przekonanie, że będzie to spotkanie bardzo owocne. Ja mam dosyć trudne zadanie, dlatego że wszyscy jesteśmy w tyglu takiej ostrej, bieżącej dyskusji, sporu dotyczącego kształtu polskich mediów, a ja chciałem Państwa przez chwilę zainteresować tym, co może się dziać w Polsce za lat dwadzieścia kilka. I uważam, że ta długoterminowa perspektywa jest bardzo istotna po to, żeby podejmować decyzje bieżące względnie racjonalnie, na tyle, na ile nas stać, aby te decyzje były racjonalne. Projekt Polska 2030 został przygotowany przez Zespół Doradców Strategicznych pana premiera. W drugiej części tej prezentacji Alek Tarkowski i Igor Ostrowski będą mówili o Polsce cyfrowej. Ja też nie będę przedstawiał całego dokumentu, dlatego że on jest obszerny, dotyczy wielu dziedzin, ale chciałbym przedstawić pewną perspektywę myślenia, która z raportu Polska 2030 jest istotna. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy w roku 2030 i Polska ma dobre wyniki gospodarcze, PKB na osobę jest na poziomie średnim dla krajów obecnej piętnastki Unii Europejskiej. Dajemy sobie radę z wyzwaniami demograficznymi. Jeśli dzisiaj na jedną osobę pracującą przypada 1,7 osoby niepracującej, przepraszam za ten żargon statystyczny, to wtedy być może będzie to 1,2, jeśli wydłużymy aktywność zawodową i zrównamy wiek emerytalny, a równocześnie będziemy trochę wcześniej startowali w życie zawodowe. I ta batalia o sześciolatka tego tak naprawdę dotyczy, o sześciolatka w szkole. Zakładam, że będziemy bezpiecznie energetycznie, że będą dobre drogi, dobra infrastruktura, ale także, że ta bierność uczestnictwa w kulturze dzisiaj na bardzo wysokim poziomie, około 60%, zmniejszy się do 30%. I zakładam też, że podejmując wyzwania 2030 roku wzrośnie w Polsce kapitał społeczny, Zaufanie, tolerancja, otwartość. To są wszystko istotne czynniki. Co nam grozi albo co może spowodować, że tego ambitnego celu nie osiągniemy? Dryf rozwojowy jest największym zagrożeniem. Dryf rozwojowy, którego nikt nie wybiera, ponieważ dryf rozwojowy dzieje się przypadkiem. Dzieje się poprzez serię przypadkowych decyzji, niespójnych ze sobą, poprzez brak orientacji strategicznej w myśleniu i rządzeniu. W tym dryfie rozwojowym my będziemy się rozwijali, tylko nie osiągniemy tych celów, które powinniśmy osiągnąć. Co jest ważne, żeby uniknąć ryzyka dryfu rozwojowego? Po pierwsze, istotna jest nasza aktywność zawodowa. Polska ma wskaźnik zatrudnienia w roku 2008 największy w naszej 15-20-letniej prawie że historii, pomijając sam początek transformacji, kiedy jeszcze zatrudnienie siłą poprzedniego ustroju było stosunkowo wysokie. W 2008 roku ten wskaźnik zatrudnienia wynosił 60%, średnio w Europie 64%, Stany Zjednoczone 73%, Dania 74, 75%. To jest bardzo ważne, dlatego że te 2,5 do 3 miliona osób więcej to są podatki, to są pieniądze na życie, wynagrodzenia, popyt konsumpcyjny, inny rodzaj życia i inny styl życia. Dlatego ten wskaźnik zatrudnienia, aktywność młodych i starszych jest tak ważna. Zagrożeniem dla i czymś, co może wspierać dryf rozwojowy, jest brak rozwoju infrastruktury energetycznej, ale brak rozwoju infrastruktury w ogóle to jest największe zapóźnienie cywilizacyjne, z którym nie umieliśmy dać sobie rady w latach 90. I miejmy nadzieję, że w ciągu najbliższych 5-8 lat z tym wyzwaniem damy sobie radę. Nie uda się nam osiągnąć dobrych rezultatów, jeśli państwo nie będzie sprawniejsze, przepisy prawne będą ograniczone, żyjemy w świecie koszmarnego nadmiaru regulacji, a i też państwo nie będzie stało tyłem do obywatela, ciągle wymagając od niego nowych zaświadczeń i nie traktując go w perspektywie zaufania, z zaufaniem. Wreszcie zagrożeniem tego dryfu związanym z dryfem rozwojowym jest to, że nie zbudujemy nowych przewag konkurencyjnych opartych o rozwój kapitału intelektualnego, o innowacje w gospodarce, ale o innowacyjny system edukacji. Mamy wielkie osiągnięcie w postaci boomu edukacyjnego, 2 miliony studentów w Polsce. Niemniej jednak jakość pozostawia wiele do życzenia. A po drugie, to jest taki sukces, który sobie polskie rodziny same wypracowały.